Witajcie, z tej strony Wojako lub Paweł. A, będę mówić Paweł. A to już drugi odcinek nowej serii F.E.A.R. 1.
Since you're on point, see if you can get this gate open. I'd send one of my boys, but I think we need a specialist for this one.
Dobra. Poszukaj urządzenia, więc chyba tu trzeba iść. Tędy czy tędy? Tam coś jest. Coś się świeci. Od ruchów. Aha. Czyli wiem, co to jest. Mniej więcej. Tam się nie da iść. Tutaj widzę, że kogoś zabili. I chyba mam to otworzyć.
Good job. Head on back.
Dobra. Idziemy. Oh.
What the hell is that? Over there! Yeah! Little Bird, what's your situation? Over. Little Bird, come in. I'm losing your signal.
Oh shit, już
Jankowski. Repeat.
nie żyją.
Rendezvous with Jankowski.
Fuck. Tutaj coś jest. Boję się w to wchodzić, bo poprzednim razem to był jakiś zwit. Aha, czyli tak tu... Tak opuścili ten świat. Aha, ale fajny bóg. Dobra. Misja. Agenci, którzy przeżyli, powinni się przegrupować i opuścić teren misji do chwili przybycia posiłków. Spotkaj się z oddziałem Jankowskiego. Jankowskiego, dobrze. To jest jakiś Rosjanin pewnie. Lecimy. Jakieś anomalie.
They just started shooting.
Command, all civilians have been neutralized. Echo Zero, report. Echo Zero, roger. Hold position and intercept hostile forces.
No już ci nie pomogę, przepraszam, stary.
A klawisz nie przypisany. Ja coś innego zrobię. Ale jest czułość myszki cholernie duża.
Contact! We can't stop.
Nie, ja to muszę zmienić. Opcję teraz sterowanie mysz. Czułość myszy. Jeszcze troszeczkę. Okej. Jest, bo tak jakoś nie czuję tego zbytnio. Mysz. Jeśli tak ustawimy, to już po prostu będzie masakra. I tak to jest niesamowita czułość myszy, której tak nie lubię zbytnio. Okej, tutaj się nic nie dzieje, więc idziemy tam. O. Wow, wow, wow. O! Z, aby odzyskać część punktów zdrowia. No i mi na razie chyba jest niepotrzebny. Aha, on stąd spadł. Dobra. Trzeba iść na górę. Okej. Okej, dwie apteczki mam. To dobra rzecz. Teraz odejść tam. No, okej. Chyba tu. Zapisywanie punktu kontrolnego jest niesamowicie...
All elements be advised that Echo Zero isn't responding.
Znaczy tak po prostu...
Command, this is Echo 7.
Ta czułość myszy jest niesamowita. Po prostu... Zanim ja się do tego przyzwyczaję, to będzie masakra. Okej, jeszcze gdzieś?
Okej, dead. Pozbieramy sobie rzeczy. To też się fajnie gra. Ale ja jeszcze wolę... Okej. Dwa pistolety. No, tak jest lepiej. Mi się tak podoba. Okej, zapisz. Idziemy. Czas 7 minut dopiero. Jest spoko. Tutaj się nie da iść. Aha, tutaj my byli, tak? Tak. Trzeba iść tam.
We got contact.
Aha. O matko boska, co to było? Co to było? Ja ci nie mogę. No nie, no to jest masakra. Gdzie jeszcze bardziej czułość myszki, bo to jest i tak za dużo. Tu jest czułość myszki. Fail, fail. Ja pierdzielę. Ale fail. <laughs> O matko boska. <laughs> Okej. <laughs> Ja jestem epicki. <laughs> Nie próbujcie mnie zrozumieć, naprawdę. Tak, sprawdzimy, co jest lepsze. No, <laughs> to było. Czy tam ktoś szedł? Chyba nie. Albo ktoś leciał. Zdawało mi się, czy tutaj ktoś był.
This is Echo 6. We've reached the first marker.
Okej, dalej. Jeszcze jeden tam jest. Bo mi się zdawało. Bo mi się zdawało. Tak tu było. Mamy 4 apteczki. Chyba jedną użyjemy. Okej. F5. Szybkie zapisywanie. Więc tutaj można szybko zapisać swój ten. Jak tam się dostać? Aha, czyli chyba muszę to rozwalić. Okej.
Tu. O. Zrobimy go tak. Ale cisza, masakra. No jakoś tak dziwnie. To już nie jest ta sama gra. O matko, tutaj muszę patrzeć na życie. Tutaj nie ma czegoś takiego, że po prostu mi się ekran czerwony zrobi. <laughs> O nie. O nie. Dobra. Ja to zrobiłem? Niemożliwe. Jeśli tam nawet nie byłem. Za cicho, nie? I tu próbuję wszystko, żeby było efekty dźwiękowe, mowa, żebyście... Okej, teraz chyba banie dostał, chociaż nie jestem pewien. Nie, jednak nie, to <laughs> teraz dostał. Po mordzie. Ma tu coś, jest to coś fajnego? Tutaj nic nie ma fajnego. Tam chyba otworzymy. O, jest, nowa broń. Okej. To jest niezłe. Okej. Pozbieramy rzeczy tutaj. Aha, chciałem łączenie mentalne, tak jak w Fearze Trójce. <laughs> Oj.
You have one new message.
Yeah, this is Chet in accounting. Nobody seems to know what's going on, but we've been hearing a lot of loud noises. Have you guys heard anything over there?
End of messages.
Nie, my tam nie słyszeli. Tutaj jest normalnie, tak jak zawsze było. Tam pewnie wyjdą. Na stówę. Jak to tu przyjedzie. Granaty na G? O matko! Muszę się przyzwyczaić do tego właśnie. O nie, dopiero tu.
O matko, ale tutaj obrywam. Tutaj trzeba jednak uważać. I to dosyć ostro uważać. Jednak trzeba uważać. Nawet nie wiem, czy mnie to zabiło, czy nie. To jest masakra. Pozbierane, F5, szybki zapis. Masakra.
You have one new message.
Yeah, this is Chet in accounting. Nobody seems to know what's going on, but we've been hearing a lot of loud noises. Have you guys heard anything over there?
End of messages.
Nie ma więcej wiadomości. No i chyba po kłopocie tak. Taki surprise na wejściu. Zapisywanie punktu kontrolnego. Wchodzimy tam. Dobra. Wszystko wzięte. Teraz jeszcze jest apteczka. Ona się bardzo przyda. Ja będę dosyć często robić szybkie zapisy, nie? Ja coś tak czuję.
Check the upper floor.
Sorry. Ale chyba po was. Tak, tam. Idziemy. Go, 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 go. 15 minut. Tu. Tutaj byliśmy. Mocniej klawisz spowolnienia. Okej. Tak więc chyba trzeba iść tam. Tamto miejsce. Nie mam dyga. Więc zapiszę sobie i lecimy.
Matko, on jeszcze żyje. Dobra. Okej, bania. Teraz pozbierać rzeczy. Chyba że tam jeszcze coś jest. Ktoś tam jeszcze był. Ale nie, chyba już jest koniec. Tutaj jeszcze jakaś... Gość ma, nie ma gościu. Tam jest broń, więc tam idziemy, tak? To jest broń? Nie, to jest dziura. Masakra, jakie tu fajne dziury. Dobra. 60 zdrowia to chyba dużo. Chociaż nie wiem, czy czasem nie dodać sobie. Mam 3 apteczki, nie, to jednak nie będę ryzykować. O, ho, ho. Chociaż tak to bardzo, bardziej mnie nie wystraszyło zbytnio. O, fettel, ale on...
Someone there.
No, tak też myślałem. Ale dziwnie się chodzi. Naćpany. A, znowu. Po co ja marnuję?
Is someone there?
Jest tam kto? Nie wiem. O kurde. O kurde. Teraz nie wiem, czy czasem nie iść tu. Aha, tutaj są rzeczy. O, to dobrze, że tutaj poszedłem. Przynajmniej mam 110 życia już. To i tak dużo. To mi się podoba. Idziemy tu. Oh, fuck. Oh, shit. Shit, no.
No, już interwał trzeci.
He's alive.
Should I call in a medevac?
He doesn't appear to be injured, although I don't know how he survived.
Worry about that later. I'm reading Fettel's transmitter near that position. We gotta take that fucker out, fast. Jen, keep looking for Jankowski. I'm still reading his life signs.
You can't send him in alone, that's crazy.
He can take care of himself. Now move!
Aha, dobra, wiem.
Be careful in there.
O, widzę, że się martwisz o mnie.
You're lucky to be alive.
No, super. 20.
You'd better get going.
No już idę, daj mi dokończyć, okej. Grać dalej, czy kończyć ten interwał? Szczerze powiem, sam nie wiem. Ale chyba skończę go. Będę robić filmiki albo cały interwał, będą mieli go tyle minut, ile cały interwał, albo jeśli będzie interwał dłuższy niż 35 minut, wtedy skończę i następny part będzie jeszcze w tym interwale. Tak więc dzięki za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się. Cześć. A, i nie zapomnijcie subskrybować. To jest najważniejsze. Nie no, najważniejsze są łapki. I żebyście się dobrze bawili. To jest najważniejsze. Nie? No. Tak więc trzymajcie się. Jeszcze raz. Cześć.